Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Bartosz, a to, moi drodzy, jest kolejny odcinek z gry Smite. E, pora rozpocząć kolejną serię z Boga, którym jeszcze nie grałem. I moi drodzy, właśnie padło tutaj na tego oto pana, który nam wyskoczył przed chwilą na ekranie głównym, czyli jest to Zhong Kui. E, jeszcze tylko Zhong Kui, jakoś tak się przedstawia. E, ja mam do niego w ogóle voice packa, bo wypadł mi <laughs> przypadkiem e, z tego chesta, który się kupuje za czterysta gemów, czy tam za dwieście gemów, już nie pamiętam, ale wiem, że kupiłem, żeby przetestować i wypadł mi właśnie voice pack do Zhong, Zhong Kueya, tak? Tak to się chyba czyta. E, jest ze mną w party Asuna osiemdziesiąt dziewięć i Bartosz dziewięćdziesiąt dziewięć. Bardzo jestem ciekaw, czy Asuna to jest rzeczywiście osiemdziesiąt dziewięć, czy to jest rzeczywiście rocznik. Jeżeli tak, to um, Asuna ma ten sam rocznik urodzenia co ja, natomiast Bartosz jest od nas dziesięć lat młodszy. Jeżeli dziewięćdziesiąt dziewięć to jest z kolei jego rocznik urodzenia. Także ja tutaj lokuję, wiemy kim gramy i myślę, że widzimy się już w, w ekranie wczytywania, tam omówię dokładnie składy. W porządku, moi drodzy, jak widzicie, Bartosz dziewięćdziesiąt dziewięć ma dziesiąty level mastery Lokim, a Asuna osiemdziesiąt dziewięć ma dziesiąty level mastery e, Sylą. <laughs> Tylko ja z Zhong Kueiem nie mam żadnego levelu mastery i wyglądam naprawdę cienko przy nich, czuję się taki o. E, w drużynie przeciwnej mamy Aresa, Kali i Thanatosa. E, jeżeli chodzi o przeciwników, może być ciężko, na pewno będę się tutaj budował pod takiego magicznego troszkę tanka. Zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. No i czekamy na to, aż tutaj wczyta naszym przeciwnikom. Chociaż tak naprawdę z takimi ludźmi w, w party, to ja tutaj totalnie nie powinienem się niczym przejmować. Ja powinienem po prostu stanąć sobie w bazie z założonymi rękami, a gra powinna się sama w ogóle <laughs> skończyć, że tak powiem. Najgorsze jest to, że widzę, że tych dwóch osób, które tam długo im wczytywało grę, one się tu nie pojawiły. Szkoda będzie, jeżeli e, rzeczywiście te osoby nie dojdą. Mm. Jeżeli dojdą, tam był Ares, z tego co pamiętam. Na Aresa jest bardzo dobry Beats. Bardzo dobrze jest go mieć, przynajmniej e, gdzieś tam na początku. Zresztą on i tak się przyda, i tak, także nie, nie są to pieniądze stracone. E, dobrze, pora omówić troszeczkę skille. Przy okazji mi by się też przydało te skille poznać. E, Expose Evil. Zhong Kui pass a card on all enemies in front of him. Ok, czyli to jest przyczepienie kartki, o, wszystkim przeciwnikom naprzeciwko nas. I ta kartka, jak z tego co widzę, zadaje jakieś obrażenia periodyczne. Eee, Niech sobie Asuna weźmie tego bufika. Okej. Wow, dobra, widzę, że tutaj też coś, jakieś połączenie się robi, dzieje się coś niesamowitego. Dobra, doszedł już Ares, jak widzimy. Okej. Rzuciliśmy na niego kartkę, no i coś tam ta kartka z niego wysysa. Jest jakiś damage, jest slow, plus z tej kartki pięć sekund taka kartka na kimś wisi, no i dobra. If the card is removed, fifty percent of the remaining damage is done instantly. Ok. Czyli jeżeli kartka zostanie z przeciwnika usunięta, to zada pięćdziesiąt procent damage'u, który pozostał. Dobra, czaję. Egzorcyzm. Zhong Kui drives out the demons of his enemies, dealing damage as they leave the body. Demons marked by Expose Evil. Ok. Are captured by healing him per demon. Dobra, czyli tak, najpierw rzucamy kartką, rozumiem, a później wżeramy te duchy i to nas leczy. Dobra, powiedzmy, że coś w tym jest. Tutaj natomiast mamy taki wór, ten nasz pasyw, zobaczmy. The demons that Zhong Kui captures from, from, from exorcism are stored in his demon bag, giving him additional protection for each demon captured. Ok. E, dostajemy protekcję za każdego demona. E, dobra. When Recall Demons is activated, czyli jeżeli odpalimy ulti, e, zdobywamy podwójną protekcję z Demon Baga, but eventually losing all stacks, czyli tracimy wszystkie staki e, z kolei na naszym, na naszym bagu. Dobra. Okej. No proszę bardzo. Potężnie Loki tutaj zaczął. Czego mi biją to? Dobra, co to jest ta trójka? Book of Demons. When fired, the Book of Demons deals damage and stuns enemies. Stunning marked enemies for dwa razy duration and removing the card. Dobra, czyli tutaj jakoś tam usuwamy te karty. Titiriti, stunujemy, czary, mary, hokus pokus. Zobaczmy, czy to leczy rzeczywiście. Cholera, tak jakby leczyło. Niesamowite. Przeczytajmy jeszcze raz to. Mhm. Deals damage and stun enemies. Stunning marked enemies for dwa razy. Aha, czyli jeżeli ktoś ma na sobie tą kartkę, to stunowanie trwa dwa razy dłużej. Uh, when this ability is not on cooldown, the Book of Demons flies nearly firing. Ok, czyli mamy tą bu-, widzicie, to jest ta, ta książeczka po lewej stronie, ona bije razem ze mną tutaj, z tego co widzę.
Dawaj te, te, te demony. Ja sobie tutaj na, na koksuję ten mój worek. Ciekaw jestem, jaki tam jest max stacks. dwa per captured demons. Nie ma napisane. No nic, sprawdzimy w takim wypadku. O, doleciała kartka, dobra. A co to jest? A patrzcie, tutaj mamy jednego podróżnika w czasie. Okej. I co? Nic mu nie zrobiłem ogólnie. Bo na to wychodzi. Dobra, zaraz się uda może coś tu ogarnąć. Jeszcze to ulti byśmy sobie przeczytali. Upon activation Demon's Pulse. Okej, czekajcie, bo tutaj... Nie. Nie pocelowałem. Upon activation Demon's Pulse out from his back at nearby player. They chase and accelerate over time, doing damage to enemies as they enter the body. Zhong Kui is immune to knockback and slows. Dobra, czyli dostajemy immuna ogólnie i całe tutaj te demony z naszego wora e, atakują przeciwników. Tak jakby to wygląda w ten sposób. Nie mam tutaj w ogóle... Całkiem nieźle ja w ogóle z ręki biję, to co tu mówić w ogóle, jak czary jakieś bym zaczął odpalać. Nie mam niestety many, zaraz będę musiał się cofnąć. Co prawda ta książeczka dużo nie bije, ale kurczę, to jest cały czas trzy na dwa. Nie podoba mi się to, szkoda, że tutaj ten Kolunio um, gdzieś tam go wywaliło. Cooldown reduction, może co wy na to. Co prawda tu mi troszkę inne buty podpowiada. Proszę bardzo, talon? Może być talon. Najwyraźniej lifesteal tutaj się opłaca na naszym Zhong Kuju. Ta gra będzie szybka, ja dlatego może tutaj jakoś spróbuję jakieś fory dać. Kurczę, może nie będę się tak ostro do tych akcji też przyłączał. Nie wiem, nie wiem, coś trzeba tutaj wymyślić takiego, wiecie, żeby nikogo nie skrzywdzić.
Okay. Right back.
Okej. Bo nie chcę też z kolei e, aż takiej przewagi tutaj wyrabiać. O, pięknie, pięknie. Bardzo mi się podobała ta akcja.
Pięknie. Jak widzę, to na razie ja tutaj tak ostro supportuję, ale niestety sam przy tym nic nie zgarniam. trzy na dwa. Nie podoba mi się. Bardzo mi się nie podoba. Ładujemy do wora. Co to robi? Nic nie robi. Dobra, jest kolejny do wora. I ma na osiemnaście. No, chyba mi się wydaje, że dwadzieścia to jest maksimum, jeżeli chodzi o ten worek. Zaraz jeszcze się upewnimy. Znaczy ja daję teraz ogólnie sto pięćdziesiąt procent, że oni po prostu w dziesiątej minucie się poddadzą. Jak na moje oko. Mój worek jest prawie pełny, także ja tylko tutaj dla formalności zaraz jeszcze wykorzystam może to ulti. Żebyśmy sobie zobaczyli, jak ono bije. Całkiem niezłe te duchy, powiem wam. Plus jeszcze jak jest ich, ich jest tutaj dwóch tylko, można poszaleć. Tutaj dajmy im troszkę fory, przedłużmy może tą grę w jakiś tam sposób. Zobaczmy, co by tutaj... Myślę, że dawanie w tą kartkę to jest raczej sensowne. Um, ale myślę, że i tak gra z Zhong Kuiem nam się... Zhong Kuejem chyba tak to się powinno czytać. Nam się tutaj wyklaruje ta gra ogólnie, podejrzewam jakoś w okolicach Conquesta, może areny. Arenę prawdopodobnie będę grał z wami przeciwko pięciu klanowiczom i z czterema klanowiczami w drużynie. Wtedy podejrzewam, że, że będzie dopiero widać tutaj możliwości Zhong Kuia, chociaż nie, bardzo dużo ludzi się ogólnie negatywnie wypowiada na jego temat. Nie rozumiem tego. Nie wiem, dlaczego jest taki um, tak negatywnie postrzegany. Ogólnie on podoba mi się, także na razie mi się podoba, jeszcze ani razu nim nie zginąłem. Widzę, że ta Masuna jest atakowana. Jak widzicie, no ja tutaj przedłużam tą grę troszeczkę. Gdzieś sobie stoję w lesie, testuję sobie te skille, bo są dla mnie rzeczą nową. Książeczka już zaczęła całkiem porządnie bić. Teraz stwarzam im sytuację do takiego delikatnego dwa na dwa. Gdzieś tam może ewentualnie się zaraz przyłączę albo wpadnę na chama, żeby gdzieś tutaj zginąć, może coś podbudować troszeczkę ich, żeby się nie poddali nam za te dziewięć za minutę dosłownie.
Widzę, że nie wiem, bardzo fajny bóg ogólnie ten zhong Kui. Całkiem niewielkie ma cooldowny, także jest to w miarę do zjedzenia, że tak powiem. Ach, okej, nie chcecie za bardzo tu podchodzić. Dobrze, w takim razie ja tutaj sam podejdę. Okej. No tak się przymierzamy do tego Feniksa. No ale oni tutaj też robią co mogą. Ja byłem już kilkukrotnie w takich sytuacjach, gdzie było dwa na trzy. E, nie mówię, no kilka gier udało się takich wygrać, no ale nie było to jakieś super przyjemne, powiem szczerze. Ogólnie, tak jak mówiłem, no tutaj Beatsa niby mam kupionego. Ares, ciekaw jestem, czy oni w ogóle itemy kupują. No Ares coś tam kupuje. Niestety nie kupił butów pod cooldown reduction, także chyba najwyraźniej nie planuję tutaj tym swoim ulti pogromu siać. Oj, nie lubię takich gier niestety niewyrównanych. Szkoda bardzo, że akurat takie gry się trafiają w momencie, kiedy nagrywam, bo ja jakby to było gdzieś tam powiedzmy w momencie, jakby to było gdzieś tam w momencie, jak ja bym sobie po prostu grał, tak sam dla siebie, to w ogóle by mi nie było szkoda, tak? A tutaj jednak, no wiecie, poświęcam ten czas na nagranie. Chciałbym, żeby to nagranie było jak najbardziej oczywiście wartościowe, ale niestety w tym przypadku nie, nie jestem w stanie nic tutaj osiągnąć. Ewentualnie może zaraz jeszcze jakąś akcję zrobimy. Coś takiego mniej więcej, że ja tutaj, że tak powiem, e, troszeczkę ich podbudowuję psychicznie, może tak, żeby... O, już jest w sumie jedenasta minuta, także fajnie, że oni nam się tutaj jeszcze nie poddali. E, Redux the Magic... To jest dobry pod ulti, e, to już wiem, dlaczego tutaj ten Voidstone się znalazł. Ja sobie go kupię, nie będę tutaj wydziwiał. Um, nie wiem, czy też dobrym itemkiem na zhong Kuia nie jest jakiś blink na przykład, żeby na tym ulti się wbijać, czy coś takiego. Ciężko powiedzieć. Dobry prawdopodobnie jest też sprint. Nie wiem, co oni tutaj podpowiadają. Popular items, recommended. Sprinta niby podpowiadają. To jest całkiem dobry pomysł na nim, bo odpalamy sobie sprinta. Dobra, niech oni sobie tutaj tą wieżę puszują. Odpalamy sobie sprinta i wtedy tak naprawdę możemy e, doganiać na tym ulti przeciwników.
Myślę, że Zhong Kui to jest bardziej takim magiem chyba niż tankiem. Ja zawsze myślałem, że on jest bardziej tankowaty, ale widzę, że teraz to jest taki e, typowy mag. E, tak mi się przynajmniej wydaje. Nie wiem dlaczego ja z przyczyn mi nieoczywistych maksuję tą dwójkę. Pff, tak po prostu chyba. Jakoś padło na tą dwójkę. Kali widzę żyje. Ares zaraz e, zginie. Tak. Dawaj ta mi tu dusze moje. Okej, Asuna tutaj już się pożegnała z życiem. O, prawie się udało ją zabić. Nabijam sobie tutaj ten swój woreczek. Bardzo fajnie mi się to udaje. Ach, tamtych już się nie udało zagarnąć. Co są na tyłach. Może się teraz uda. Chociaż nie wiem, czy przypadkiem ich to nie zabije. Zabiła ich ta lotka, notka, karteczka. Teraz tak trzeba by jakoś o tak. Już mamy szesnaście. Widzicie, to się całkiem szybko, nawet przyjemnie nabija. Nie wiem, czy oni mnie tu widzą. Mogliby mnie zauważyć, bo nie chce mi się po raz trzeci wbijać pod wieżę. O, patrzcie, zauważyła mnie. Nieźle. Teraz już wiem, do czego się na mnie rzuciła. Po zabiciu mnie Kali uzupełniła sobie całe życie, także miała mnie na piku. E, dlatego skupiła się tak na mnie. Mm. Ale fajnie. Cieszę się, że z tej gry nie jest jakaś tam dziadowa dziesięciominutówka. Przeciwnicy naprawdę robią co mogą. Zaraz myślę, że nawet tutaj e, zaczniemy od Kali dostawać porządne baty, e, bo taka powinna być kolej rzeczy ogólnie, jeżeli chodzi o Kali. Ona z każdą minutą robi się coraz to potężniejsza, aż w końcu jest na takim etapie, gdzie praktycznie jest nietykalna, szczególnie jak skupia się na kimś, na kim ma pika, tak jak to było teraz w moim przypadku. Ja tutaj mogę spróbować coś, ewentualnie może jakąś karteluszkę rzucę na kogoś. Oj, potężnie oni biją. Potężnie, muszę przyznać. Czy, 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 czyli ja się leczę tylko wtedy, jak tą kartkę, czy tam ten, tego demona wyssę z kogoś. Ale to już takie jest leczenie, powiem wam. Zobaczmy. Heal. Oś, sto trzydzieści? Czyżby za jednego gościa mam sto trzydzieści? Niesamowite by to było. Tam niestety Asuna rozgramia miniony, nie dając mi w ogóle spróbować. Może tu sobie spróbuję. Mamy dwa miniony.
No niesamowite, prawie całe życie sobie uleczyłem. E, ile to bije? No niewiele. No to jeszcze się uleczymy w takim razie. Mamy taką możliwość, trzeba wykorzystać. Bufika se zgarniam. Ile ja mam w ogóle teraz powera? sto trzynaście. Okej. Jest możliwość zakupu kolejnych rzeczy. Zobaczmy. No jest. Kupmy, kupmy. Zobaczymy. Dobra, myślę, że daliśmy już wystarczającą ilość czasu naszym przeciwnikom, żeby się troszeczkę przypakowali. Widzicie, już nas przewyższyli levelami praktycznie o dwa punkty. czternasty i tutaj Kali też myślę, że zaraz będzie miała czternasty. Także chyba nie ma tutaj za bardzo na co czekać. Trzeba zwyczajnie, zwyczajnie atakować. No i chyba będziemy kończyć powoli. No bo na co tutaj tak naprawdę czekać? Ta gra i tak już chyba była przesądzona od pierwszej sekundy, także okej. No robisz co możesz, ja wiem, ja wiem, wiem doskonale co czujesz. Nieraz byłem w takiej sytuacji, gdzie trzeba było grać dwóch na trzech. Nie jest to nic fajnego, miłego i tak dalej. Tak, tutaj niesamowicie się leczę odnośnie, jeżeli chodzi o te duchy. Naprawdę jest mega, mega, mega leczenie. O kurczę, tutaj ta Kali się czai. Trochę ją bije ta moja kartka, powiem wam, nie tak byle jak. Loki się cofnął. Tu w tej akcji możemy baty dostać, coś czuję. Mają dużo wyższe levele. Wcale bym się nie zdziwił, jakbyśmy tutaj oberwali. No, zwróćcie uwagę, jakiego rzędu to jest leczenie. To jest po prostu na jednej grupce to my się leczymy tutaj. Widzę, jest jakaś akcja. No, okej. Dużo życia zabiera mi ten Ares. O, spróbujmy jakoś. No i tak się nie udało niestety. No strasznie dużo życia już sobie leczę.
Okej. Dobra, ja już chyba mam nabitą kabzę do, do końca. Wrócę sobie. Kupię sobie Rod of Tahuti. Zupełnie tutaj moje, chociaż wiecie co, może sobie kupię coś bardziej... Mm, o. Dobra. Możemy uderzyć. Jak widzicie, worek na moich plecach tutaj się świeci, aż po prostu ma ochotę wybuchnąć. Kali widzę tam ostro atakuje. O, Lokiego nawet udało jej się zabić. Tak, to już jest naprawdę potężny damage z tej dwójeczki. O, świetnie. Myślę, że teraz z Asuną możemy już powolutku tutaj puszować. Push to the limit, tak zwany. Razem z Feniksem. Okej, ja już tutaj nie bardzo mam co do tego worka wrzucić. Że myślę, że zaraz będziemy tutaj odpalali sobie ulti nasze. Moje ulti już bije po dwieście praktycznie. Ciekaw jestem, czy to jest po dwieście za jedno uderzenie od ducha, czy jak to jest? Trzeba by to gdzieś odpalić, aby z dala od Feniksa, bo ja wtedy na tym ulti jestem totalnie nieskupiony. Totalnie nie ogarniam, czy to już, czy to jeszcze nie. Czy już jest ta moc, czy dopiero będzie. Okej, biegną. I co, chyba atakujemy, nie? Dobra, odpalę sobie to ulti, zobaczymy jak to bije. O, potężnie, powiem wam. Okej, nie wiem, sporo damage'u oberwałem, ale chyba czas najwyższy to kończyć. Poczekam sobie tutaj na miniony, bo one prawdopodobnie zaraz się pojawią. Na nich się elegancko uleczę, o ile Asuna oczywiście mi pozwoli. Zwróćcie uwagę, to jest całe praktycznie życie na trzech minionach, także to jest naprawdę heal rzędu tysiąca. Okej, myślę, że możemy kończyć śmiało. Całkiem sporo damage'u, nawet Tytanowi tutaj zadawałem po trzysta, po, po czterysta. Fajna gra, pomimo tego, że było trzy na dwa, to fajna gra na takie właśnie opowiadanie o Bogu, testowanie go, ale pod względem takim, jak to się mówi, wymagań i tak dalej, że, że gra była wymagająca, no to tutaj było zerowe wymagania, tak? Nie musieliśmy w ogóle się spinać, bo jednak dwa na trzy, no to słabo, tak? No ale cóż, nie moja wina, nie ja to planowałem, tak po prostu wyszło. My widzimy się już w kolejnym odcinku, także trzymajcie się, pozdrawiam was bardzo, bardzo serdecznie.